W środę 15 sierpnia mieszkańcy Wyszkowa zebrali się na skwerze Jana Pawła II, by uczcić 92. rocznicę Bitwy Warszawskiej. Zachęcam Was wszystkich do obejrzenia materiału i pozdrawiam gorąco.
So I've betrayed self, so I've betrayed you. So what now? So what do we do? Pushing you away, pushing you away, pushing you away, away.
Motocud. Co ma wspólnego z Bitwą Warszawską?
Nie, no to jakby pretekstem całym do zorganizowania zlotu jest właśnie pamięć o bitwie 20 roku. Wywodzimy się z Radzymina i ta bitwa, ta rocznica co roku jest nam bliska, a że jeździmy na motocyklach, to postanowiliśmy w ten sposób uczcić, i od 11 lat już to robimy, bitwę i pamięć o żołnierzach, którzy w niej zginęli.
A jakie znaczenie ma Bitwa Warszawska dzisiaj?
Ja myślę, że ona miała znaczenie w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Ja stawiam taką tezę, to jeszcze jej nie <laughs> rozwinąłem, ale myślę, że Powstanie Warszawskie i pokolenie Powstania Warszawskiego to jest pokolenie wychowane na etosie bitwy 20 roku i obrony Warszawy, obrony Polski.
So I'm confused. So you're not amused. So I'm feeling used. So what do we do? Pushing you away, pushing you away, pushing you away, away from me. Pushing you away, pushing you away, pushing you away, away
Jest wzruszenie?
No jest, na pewno jest. Nie myślałem, że to tak będzie wyglądać. Myślałem, że to będzie bardziej impreza taka troszeczkę no, mniejsza, nie aż z takimi oficjelami, z takimi rzeczywiście uroczystościami. No na pewno jest to spore przeżycie.
A uważa pan, że wkład pańskiej rodziny jest należycie doceniony?
Wie pan, no to mi trudno jest odpowiedzieć na to pytanie, bo nie potrafię powiedzieć na temat wkładu mojej rodziny i tego jej doceniania, natomiast to oceniają inni. Natomiast na pewno jest to bardzo miłe i bardzo sympatyczne, a wiem, że ponieważ ja nie mieszkam w Wyszkowie, a wiem, że na tym terenie rodzina, to nazwisko było znane już od rzeczywiście wielu, wielu lat. Także myślę, że to jest szczególny hołd właśnie dla nich. Dla tych osób, które żyją, mieszkają w Wyszkowie, pracują w Wyszkowie, są wyszkowianami i dla nich to wydarzenie jest na pewno, ma jeszcze dodatkowy ten aspekt właśnie tej lokalnej społeczności.
Zachęcam Was do subskrybowania i lajkowania naszego kanału na Facebooku, na YouTube. Dzięki, pozdrawiam.